Witajcie rodacy. Solidigm P czterdzieści jeden Plus to świetnie wyceniony dysk M dwa, jako że oferuje naprawdę dobre prędkości w przeliczniku na to, ile kosztuje. Sprawdźmy go zatem szczegółowo. Front opakowania minimalistyczny, jedynie z niepełną fotką S S D K. Z tyłu również nie znajdziemy detali technicznych czy innych cech produktu. Warto natomiast zaznaczyć, że dysk siedzi bardzo porządnie w plastikowym wytłoczonym miejscu, więc na czas transportu jest dobrze zabezpieczony. Producent dopiero wchodzi na nasz rynek, ale jest to bardzo znana i popularna marka na świecie, a więcej informacji o Solidigm możecie usłyszeć w materiale z P czterdzieści cztery Pro. Wracając do P czterdzieści jeden Plus, to typowy dysk M dwa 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 osiem zero ze średniej półki. Wykorzystuje P C I Express cztery zero wraz z protokołem N V M E jeden cztery, a detale techniczne wyświetlam Wam na ekranie. Tak wygląda nasza platforma testowa. No i zwrócę jeszcze uwagę, że testy wykonywałem trzy razy i brana była średnia z tych wyników i tą Wam przedstawiam. Wykorzystywany był ten sam slot M dwa, co w poprzednim teście S S D, by ewentualne różnice były jak najmniejsze. P czterdzieści jeden Plus nie posiada radiatora, dlatego i żadnego również nie używaliśmy podczas testów. Pierwszy wynik oczywiście z Crystal Marka i tu mamy idealne wyniki takie, jak deklaruje producent, czyli prędkość odczytu cztery tysiące sto dwadzieścia pięć, a zapisu trzy tysiące trzysta dwadzieścia pięć megabajtów na sekundę. Sprzęt wykorzystuje kontroler NAND Silicon Motion S M dwa dwa sześć dziewięć X T, jak i swoje sto czterdzieści cztery warstwy pamięci Q L C. Warto zwrócić uwagę, że recenzowany dysk nie ma pamięci D R A M i generalnie przyjęło się, że w takim wypadku S S D-ki są wolniejsze, jak i mają krótszą żywotność. Jeżeli chodzi o prędkości, no to wyświetlam Wam tabelę z różnych programów testujących i jak widzicie, to nie dotyczy omawianego Solidigmu. Żywotność na klatę wziął producent, który oferuje pięć lat gwarancji, a średni czas bezawaryjnej pracy to jeden przecinek sześć miliona godzin, więc tyle, ile oferuje na przykład Samsung dziewięćset siedemdziesiąt Evo Plus z tą samą pojemnością. Pomimo że producent nie mówi, że to dysk dla graczy, to i tak bez problemu dla gamerów się nada, co potwierdza ku temu dedykowany benchmark od trzy D Marka. Ten zmierzył ładowanie gier, kopiowanie folderu z Counter-Strike'iem czy instalowanie gry. Jak widzicie, dysk po raz kolejny osiąga naprawdę dobre rezultaty.
Obawiałem się o temperatury, jako że konstrukcja nie ma żadnego chłodzenia czy nawet metalowej płytki. Producent jednak twierdził, że odpowiednio zoptymalizował swój produkt i tu to potwierdzam. Temperatura dysku nawet podczas najcięższych testów syntetycznych nie przekroczyła czterdziestu pięciu stopni, co jest wynikiem naprawdę dobrym. Gdy będziemy go użytkować normalnie, czy nawet podczas gier, średnio będziemy mieli trzydzieści pięć stopni, więc naprawdę sztos. Reasumując, najbliższa i najbardziej znana konkurencja to dziewięćset siedemdziesiąt Evo plus. Samsung jednak jest znacząco droższy, jak i trochę wolniejszy od Solidigmu, co jasno wynika z testów, które przeprowadziłem. Tutaj zatem ten stosunek do ceny, jakości i terabajtów jest naprawdę świetny. W takim wypadku musicie się mocno zastanowić, który dysk wybrać. Ja natomiast wiem, że na P czterdzieści jeden plus ciężko będzie się Wam zawieść. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.